Świetnie wam się udało odkręcić imprezę. Jak się czujecie w takich zamkniętych imprezach?
Ja osobiście bardzo lubię takie imprezy, bo to są takie imprezy kameralne, gdzie publiczność jest tak jakby w zanadrzu moich dłoni, bo mogę zejść sobie z schodów i, i od razu jest...
Tak się mówi.
No ja tak, tak, tak to nazwałam, nie umiem teraz inaczej w tym momencie tego określić, ale właśnie...
Ja z ciekawości pytam. Słyszałem jeszcze.
<laughs> Także publiczność jest blisko i, i rzeczywiście czuję się, można powiedzieć, nawet namacalnie. Także lubię.
Mieliśmy, mieliśmy w ubiegłym roku taki koncert pod nazwą Zaczerpnąć dłonią. Wtedy publiczność była na scenie. To było dla naszych fanów.
Tak, tak.
A gdzie się lepiej czujecie? W takim kameralnym gronie, czy w kamerowych koncertach?
Znaczy każdy, każdy koncert ma swoją specyficzną atmosferę i zarówno te koncerty takie, gdzie widać, dla kogo się śpiewa dokładnie twarz tego kogoś i gdzie widać tylko masę ludzi. Każdy z tych koncertów ma swoje fajne strony jakby, no. Jak widać, dla kogo się śpiewa, to widać od razu reakcję, a widać, że się cała masa rusza, skacze, klaszcze, to też jest fajnie i, i nie, nie rozróżniałbym tego, że jedne są gorsze, a jedne lepsze.
W tym roku huczne obchody piętnastolecia Łez na scenie. Zespół się zmieniał. Jak, jak wyglądały te zmiany? Jaki jest teraz, jaką muzykę gracie?
Zmiany, zmiany jakby zaczęliśmy, znaczy nie zmieniliśmy jakoś specjalnie stylu muzycznego. Gramy to, co jakby, to, co wymyśliliśmy sobie na początku z małymi jakby kosmetycznymi zmianami, tak, takie same kosmetyczne zmiany miały miejsce jakby na y, zmiany personalne, więc one nie wpłynęły za bardzo na całokształt tego, co robimy. Bo nie tyle, nie tyle zespół ŁZY tworzą ludzie, co jakby re, repertuar. Chociaż ludzie też są ważni.
No, przez wiele lat ze Łzami kojarzyła się Ania Wyszkoni. Jak się sprawdza nowa wokalistka?
Ja myślę, że dzisiaj to doskonale było widać, jak yy, przebiegała między stolikami i śpiewała razem z publicznością. Znaczy publiczność razem z nią. <laughs>
Czy to jest trudne zastąpić Anię Wyszkoni, która już była charakterystyczna dla Łez, no i publiczność zespół kojarzyła z nią?
Znaczy tak, to było na pewno ogromne wyzwanie dla mnie, z racji tego, że tutaj wokalistka była przez piętnaście lat w zespole, prawda? A ja zostałam rzucona na tą przysłowiową głęboką wodę i nie miałam czasu, żeby przez piętnaście lat wyrabiać sobie tą opinię publiczności, opinię fanów. Tylko musiałam od razu po prostu zastąpić osobę, która jest już poważana w środowisku muzycznym i No, nagrała solową płytę i tak dalej, a ja musiałam wejść na, na to miejsce, prawda? I nikt nie pytał mi się, czy się boję, czy, czy sobie dam radę, tylko wszyscy od razu oczekiwali ode mnie tego, że będę godną następczynią i mam nadzieję, że tak jest. Staram się jak mogę. Teraz to już wychodzi z mojej natury, bo bardzo lubię scenę i uwielbiam śpiewać i zawsze chciałam wiązać swoją przyszłość z muzyką. Jak widać, mi się to udało i mam nadzieję, że będzie tak dalej.
Ja myślę, że Sara nawet nie powinna już myśleć tymi kategoriami, w jaki sposób zastąpić byłą wokalistkę, bo nie ma czasu nawet na to i ja szczerze mówiąc już nawet nie pamiętam, że kiedyś z nami śpiewała inna kobieta.
To miłe.
Nagraliście razem już swoją nową płytę, Bez słów. Jest już płyta w sprzedaży. Powiedzcie parę zdań o tej płycie, dlaczego warto ją kupić, dlaczego warto jej słuchać.
Płyta się ukazała trzynastego maja dwa tysiące jedenastego roku, był to trzynasty piątek, tak trochę przewrotnie. Na płycie znalazło się trzynaście premierowych numerów. Płyta została wydana, wydana również w dwóch wydaniach, jednopłytowym i wydaniu dwupłytowym, gdzie na drugiej płycie można usłyszeć dziewczyny, które brały udział w castingu na nową wokalistkę zespołu ŁZY. Jest sto jedenaście piosenek, które wszystkim bardzo są dobrze znane, bo to są największe przeboje zespołu ŁZY. No a na płycie można usłyszeć trzynaście premierowych numerów. Wydaje mi się, że każdy może znaleźć tam coś dla siebie. Są nastrojowe ballady, są mocne rockowe piosenki. Wszystkie piosenki są nowe, nieznane i napisane na świeżo. Także mm, polecam i zapraszam do zakupu czy do odsłuchania na, na internecie.
Spotkaliśmy się na początku, niemalże na początku nowego roku. Jakie macie plany na ten rok?
Ten rok zaczęli, zaczęliśmy bardzo hucznie, bo obchodziliśmy zespół, obchodził piętnastolecie, a ja obchodziłam rocznicę, tak jakby pierwszą naszą rocznicę ślubu <laughs> w zespole, moją z chłopakami i <laughs> no nie? Dobrze, dobrze to powiedziałam. No i...
No nie do końca, ale to okej.
i... <laughs> Dobra, yy, obchodziliśmy piętnastolecie i, i mój rok w zespole, także rozpoczęliśmy hucznie, przygotowujemy nową płytę, która miejmy nadzieję ukaże się już w tym roku. Na pewno będzie to niespodzianka dla fanów i dla publiczności, bo będzie to, yy, będą to stare łzy z dodatkiem czegoś innego, czegoś ciekawego, czegoś nowego. Yy, może chłopaki też powiedzą coś na ten temat, bo są między innymi kompozytorami.
Yy... Płyta prawdopodobnie wyjdzie na jesień, a na razie należy się spodziewać być może singla w najbliższym czasie. To jeszcze zobaczymy. Na razie działamy tak, że jak wyjdzie coś ciekawego, to wtedy pokażemy.
I jak nam się nie uda, to nie pokażemy. <laughs> Ale na pewno się uda, więc myślę, że za niedługo, za niedługo pokażemy, co mamy do powiedzenia. O.
Na, na pewno trzeba też powiedzieć, że się nie spieszymy z niczym, bo tak jak było w przypadku tamtej płyty, Bez słów, ta płyta była przygotowywana bardzo szybko, bo czas nas troszeczkę naglił, bo zespół chciał pokazać, że jest nowa wokalistka, że istnieje da- nadal. A teraz nam się nigdzie nie spieszy, chcemy to po prostu zrobić porządnie, przy pomocy również bardzo wybitnych, świetnych producentów muzycznych z Polski, jak i może i z zagranicy, także zobaczymy. Na pewno będzie to wielka niespodzianka.
Trzymam kciuki, aby się udało, abyśmy zobaczyli i usłyszeli.